Dzień dobry, Jan Piński. Witam na kanale Ludzie i Pieniądze. Dziś o nietypowej korporacji biznesowej, którą stała się Al-Kaida. Na naszych oczach terroryzm zamienił się w okrutny, ale profesjonalny, zarządzany biznes. 31 lipca 2022 roku w Kabulu zabito Aymana al-Zawahiriego, lidera Al-Kaidy, jednego z mózgów ataku terrorystycznego 11 września. I wtedy świat przypomniał sobie właśnie o istnieniu Al-Kaidy. Egzekucja zbrodniarza przypomniała, że jest ta terrorystyczna organizacja, która 21 lat temu wstrząsnęła światem, organizując zamachy na World Trade Center. No i drodzy Państwo, przy okazji okazało się, że ten twór sobie funkcjonuje i nadal ma się całkiem nieźle. W wydanej w 2008 roku książce Dżihad bez przywódcy były oficer CIA, a zarazem psychiatra Mark Sageman postawił tezę, że kierownictwo Al-Kaidy utraciło kontrolę nad podmiotami powiązanymi, czyli podobnie myślącymi dżihadystami działającymi poza Afganistanem i Pakistanem. Sageman twierdzi, że Al-Kaida stała się organizacją zmarginalizowaną, za największe zagrożenie uznaje zaś małe grupki radykalnych facetów, którzy planowali swoje ataki bez koordynowania lub otrzymywania poleceń od większej organizacji, takiej jaką jest Al-Kaida. No i tę tezę zaatakował inny badacz terroryzmu z Georgetown University, Bruce Hoffman. On postawił tezę, że wyższe kierownictwo Al-Kaidy po prostu zmieniło taktykę. Al-Kaida stała się jego zdaniem niezwykle sprawną i elastyczną organizacją i zachowała kontrolę nad swoimi oddziałami regionalnymi i utrzymała swoją zdolność do planowania operacji zewnętrznych przeciwko Zachodowi. Wcześniejszy model centralnie zarządzanej korporacji został zastąpiony czymś w rodzaju terrorystycznej franczyzy. Szefowie lokalnych struktur dostają, tak jak to w biznesie, know-how, kontakty i markę, która pozwala im skutecznie pozyskiwać fundusze, no i być magnesem dla fanatyków. Nieracjonalny na pozór terroryzm zaczął tworzyć bardzo racjonalne struktury zarządzające, będące odpowiedzią na polowanie na terrorystów, które prowadzą Amerykanie. Są dwie rzeczy, które brat musi zawsze mieć, aby prowadzić dżihad. Siebie i pieniądze. To jest nauka, którą przekazują zwerbowanym przez siebie szefowie Al-Kaidy. A to właśnie jest taki sposób, w jaki oni to robią. Al-Kaida czyli baza tak naprawdę, powstała w 1988 roku w Afganistanie. Formalnie jej założycielem i pierwszym szefem był Abdullah Yusuf Azam, palestyński szejk, jeden z przywódców Stowarzyszenia Braci Muzułmanów. Zginął w zamachu w listopadzie 1989 roku, a nowym liderem został mudżahedin wywodzący się z saudyjskiej rodziny milionerów Osama Bin Laden. Na początku celem Al-Kaidy było doprowadzenie do zakończenia okupacji Afganistanu przez siły sowieckie. To stało się zadziwiająco szybko, bo w 1989 roku. Po wyjściu Sowietów doszło zaś do wojny domowej między różnymi odłamami mudżahedinów. Jednych wspierał Pakistan, innych Iran, a jeszcze innych kraje arabskie. Komunistyczny rząd pozostawiony przez Sowietów dotrwał do 1992 roku. Obalony został przez sojuszników Iranu, którzy z kolei zostali obaleni w 1996 roku przez talibów, czyli uczniów szkół koranicznych wyszkolonych i uzbrojonych przez Pakistan. Tych z kolei talibów obalili po 2001 roku Amerykanie, dokonując inwazji na Afganistan w zemście za atak na World Trade Center, po to, żeby w 2021 roku wycofać się z Afganistanu i oddać władzę z powrotem talibów. W konfliktach po ucieczce Sowietów Al-Kaida wspierała sojuszników państw arabskich przeciwko sojusznikom Iranu. Właśnie powstanie Al-Kaidy w bardzo zróżnicowanym pod względem etnicznym kraju pozwoliło wypracować strategie, które sprawiły, że ten start-up terrorystyczny odniósł sukces. Struktura organizacyjna Al-Kaidy przeszła kilka istotnych zmian od czasu jej powstania, ale nadal odzwierciedla wizję założycieli. Od samego początku Al-Kaida przyjęła unikalny, żeby nie powiedzieć wizjonerski projekt organizacyjny, w którym całe wyższe kierownictwo nakreśliło strategiczny kurs dla organizacji. Upoważniło jednocześnie dowódców średniego szczebla do realizacji tej strategicznej wizji według własnego uznania. Centralizacja decyzji i decentralizacja wykonania to są takie główne założenia biznesowe Al-Kaidy. Czyli kierownictwo Al-Kaidy wskazuje generalne cele, a lokalni użytkownicy franczyzy dobierają ich zdaniem właściwe środki. Z dokumentów założycielskich Al-Kaidy jasno wynika, że przywódcy za priorytet uznali budowanie spójnej i odpornej na ataki organizacji. Niejasne były konkretne cele. Pisano, że nadrzędnym celem Al-Kaidy jest uczynienie islamu zwycięskim. Brakowało jednak definicji, co oznacza zwycięstwo lub jak można je osiągnąć. Protokoły pokazały już wówczas, że wiele, pod koniec lat 80., wiele uwagi poświęcono strukturze organizacyjnej, jaką przyjmowała Al-Kaida, czyli baza.
A to świadczy o znaczeniu, jakie założyciele przywiązywali do procedur i do biurokracji typowych dla firm i organizacji. Starano się stworzyć strukturę zarządzającą efektywną, a jednocześnie nie generującą wielu konfliktów, co było przyczyną rozpadu analogicznych tworów w przeszłości. Z jednego z dokumentów, który nie jest datowany, ale powstał na przełomie lat 80. i 90., wynika, że Al-Kaidę podzielono na cztery sekcje. Walki ogólnej, operacji specjalnych, uwaga teraz, broni jądrowej oraz sekcji biblioteczno-badawczej. Przewidywał również, że dowódca Komitetu Wojskowego musi każdorazowo mieć minimum 5-letnie doświadczenie wojskowe, co najmniej 30 lat i wyższe wykształcenie. Jak dla mnie, po lekturze tego dokumentu, to zwracam uwagę, że nie wspomniano o rekomendacji z poprzednich miejsc pracy. Inny dokument założycielski, który Centrum Zwalczania Terroryzmu w Amerykańskiej Akademii West Point nazywa strukturą i regulaminem Al-Kaidy, szczegółowo omawia procesy decyzyjne i strukturę dowodzenia tej organizacji. W sprawie decyzji strategicznych i mianowania liderów. Jednym z dodatkowych obowiązków emira, czyli prezesa zarządu Al-Kaidy, jest omówienie i wdrożenie rocznego planu budżetu i struktury wewnętrznej Al-Kaidy. Ponadto emir otrzymuje uprawnienia do mianowania wszystkich członków Rady Przywódców najwyższego organu decyzyjnego Al-Kaidy. Chociaż Rada Przywódcza jest rzekomo upoważniona do zastąpienia emira, jeżeli odstąpi od szariatu, zdolność emira do jednostronnego zatrudniania lub zwalniania członków Rady znacznie osłabia wszelkie potencjalne ograniczenia jego władzy. Podobnie emir sprawuje pełną kontrolę nad swoim zastępcą, którego obowiązki, jak czytamy w dokumencie, są określane przez emira. To ostatnie jest wprost ściągnięta zależność z politycznej struktury władzy w USA i relacji prezydenta USA z jego wiceprezydentem. Czyli krótko mówiąc, wiceprezydent USA pełni tyle funkcji i ma taką władzę, jaką da mu numer jeden. Choć ze struktury i regulaminu jasno wynika, że słowo emira w sprawach strategicznych jest w zasadzie niepodważalne, ogranicza również jego zaangażowanie w codzienne operacje. Jego zaangażowanie powinno się ograniczać do udziału w okresowych spotkaniach oraz do przeglądu prac podwładnych i komitetów. Odpowiedzialność za bieżące operacje spadała m.in. na szefów różnych komisji wojskowych, bezpieczeństwa politycznych, gospodarczych oraz ich zastępców zwanych ogólnie nadzorcami. Przewodniczący i szef sztabu Komitetu Wojskowego są odpowiedzialni w tej strukturze za rozwój polityki wojskowej Al-Kaidy. Następnie Rada Liderów ma zatwierdzać i nadzorować realizację tej polityki. Wreszcie opracować, zdaniem nadzorców są plany szkolenia i bojowego i opracowanie planów operacyjnych, za pomocą których będzie się realizować te zatwierdzone cele polityczne. Przed atakami 11 września Bin Laden starał się pielęgnować kulturę przedsiębiorczości w Al-Kaidzie. Istniał tam system zachęt, aby przedstawiać pomysły tak na biznesy, jak i na zamachy.
W tym celu była znana instrukcja, jak omijać korporacyjną biurokrację i zgłaszać pomysły bezpośrednio centrali, czyli do Bin Ladena i jego starszych dowódców. Jeżeli uznawali oni, że pomysł jest dobry i dobrze rokuje, to w nagrodę ten, który go zgłaszał, dostawał możliwość realizacji tego projektu samodzielnego. Co odróżnia groźnych radykałów od poważnych terrorystów, to właśnie strumień kasy. Dzięki zamachowi na World Trade Center 11 września 2001 roku Al-Kaida uzyskała światową markę, co pozwoliło jej na rekrutację tysięcy ochotników, no i pozyskanie ogromnych funduszy. Al-Kaida ma tradycyjne źródła finansowe, do których zalicza się opodatkowanie osób, przedsiębiorstw i szlaków handlowych, a także wpływy z przestępstw, handlu narkotykami, porwań dla okupów. Jest też prozaiczna zyski z legalnego handlu. Sieć terrorystyczna dysponuje bowiem rozległą bazą kontaktów na całym świecie. Oczywiście są też darczyńcy zarówno drobni, jak i też dysponujący ogromnymi fortunami. Al-Kaida wielokrotnie występowała jako sponsor lokalnych organizacji terrorystycznych, jeżeli były one w stanie zainteresować kierownictwo swoimi planami. Można to porównać do działalności aniołów biznesu. Tyle, no, że w odniesieniu do terroryzmu to już słowo anioły to już tak nie pasuje. Które anioły biznesu, jak wiemy, inwestują w cudze start-upy. Na przykład w 2012 roku Al-Kaida z islamskiego Magrebu, to jest określenie stosowane przez Arabów w stosunku do regionu północno-zachodniej Afryki, dostrzegła potencjał nigeryjskiego terrorystycznego startupu Boko Haram i wysłała im 250 tysięcy dolarów na rozruch. Tylko Al-Kaida w islamskim Magrebie, czyli właśnie w tym rejonie, zbiera co roku około 100 milionów dolarów poprzez okupy, przemyt narkotyków, opodatkowanie mieszkańców i darowizny z całego świata. I to wynika z badań Fundacji Obrony Demokracji. Grupa jest szczególnie aktywna w Afryce Północnej i Zachodniej, gdzie jest odpowiedzialna za głośne ataki w Mali, Algierii i na Wybrzeżu Kości Słoniowej. W 2017 roku ta filia Al-Kaidy była uważana za najbogatszą. Porwania cudzoziemców za okupem zapłaconym przez kraje zachodnie są najbardziej lukratywnym źródłem finansowania właśnie tej Al-Kaidy Magrebu, ale handel narkotykami staje się coraz ważniejszy. Co ciekawe, jeszcze w 2014 roku Organizacja Narodów Zjednoczonych szacowała roczny budżet Al-Kaidy Magrebu na 15 milionów dolarów. Przy czym wówczas fundusze grupy pochodziły głównie z takich działań jak okupy, przemyt i nielegalny handel, uwaga, papierosami. Większość tych wpływów jest w gotówce, jest praktycznie nie do namierzenia. Według autorów raportu pierwsze poważne porwania dla okupów dokonywano w tamtym rejonie w 2003 roku, jeszcze zanim dołączyła ta grupa do Al-Kaidy. Uprowadziła tam 32 zachodnich turystów. Do 2012 roku, kiedy właśnie ta Al-Kaida Magrebu wkroczyła już na szczyt listy najbogatszych gałęzi Al-Kaidy właśnie przez kasę z okupów. W ciągu następnych 10 lat przyniosły one około 100 milionów dolarów, które pozwoliły się rozszerzyć grupie i swoje wpływy tylko w latach 2008-2013. Ta grupa zarobiła od rządów państw demokratycznych, w tym, uwaga, Austrii, Hiszpanii, Szwajcarii i pewnej francuskiej firmy 91,5 miliona dolarów z zaledwie 7 potwierdzonych transakcji. No i tutaj autorzy postulowali, że biznes umrze z porywaniami, kiedy państwa demokratyczne i firmy przestaną płacić. No, w każdym razie powiązani z Al-Kaidą afgańscy talibowie finansowali swoją zwycięską wojnę, która zakończyła się wygnaniem Amerykanów w 2021 roku, no właśnie z handlu narkotykami. W Afganistanie produkowano około 90% światowej produkcji opium, które dawało do podziału około 150 milionów dolarów. Największy sukces Al-Kaidy, uwaga, czyli ten słynny zamach z 2001 roku, kosztował zaledwie około pół miliona dolarów. W Stanach Zjednoczonych terroryści wydali około 270 tysięcy dolarów, co obejmowało szkolenie lotnicze. Można tutaj pół żartem, pół serio stwierdzić, że pewnie oszczędzili na nauce lądowania. Koszty utrzymania i podróże. To tylko pokazuje, że wielkie pieniądze niekoniecznie służą dobrze też biznesom terrorystycznym. Model zarządzania operacyjnego wymyślony w 1988 roku, centralizacja decyzji i decentralizacja wykonania, obowiązuje w Al-Kaidzie do dziś. Jest to kluczowe źródło odporności tej organizacji na ataki i zdolność jej do przetrwania i rozwijania się. Po pierwsze, przekazywanie odpowiedzialności za codzienne operacje dowódcom średniego szczebla pozwala Al-Kaidzie zachować zdolność przystosowania się i umożliwić agentom modyfikowanie taktyki i planów operacyjnych w odpowiedzi na zmieniające się warunki. Ten model zarządzania Al-Kaidy sprawia, że organizacja ta uczy się. Wprowadza bowiem dość szybko, oddolnie zmiany bez biurokratycznych ograniczeń. Eksperymentowanie na szczeblu lokalnym pozwala tej organizacji na rozwój. Nowe taktyki, strategie i walki z organizacjami antyterrorystycznymi są szybko testowane i wdrażane. Zapobiega to również podpadnięciu grupy w marazm i ustalenia wzorców zachowań, które są łatwe do namierzania i identyfikowania przez wrogie siły bezpieczeństwa. W każdym razie statut Al-Kaidy umożliwia niskiej rangi dowódcom podejmowanie decyzji o dosyć dużym stopniu ryzyka. Członkowie rdzenia Al-Kaidy nie zdołali skutecznie zaatakować Ameryki po 2001 roku. W ciągu ostatniej dekady byli nieskuteczni w atakach przeciwko państwom europejskim. Grupy stowarzyszone, takie jak omawiana tutaj przeze mnie Al-Kaida Islamskiego Magrebu, przeprowadziły ostatnie ataki w grudniu 2019 roku. I teraz będzie optymistycznie. Znaczy wtedy w grudniu 2019 roku zaatakowali, trzy osoby zginęły w amerykańskiej bazie marynarki wojennej na Florydzie. Natomiast dlaczego oni osłabiają swoje ataki na Amerykę? Dlatego, że korporacja zarządzana jako twór biznesowy, jakim jest Al-Kaida, podejmuje racjonalne decyzje biznesowe. Każdy skuteczny atak na Amerykanów uderza rykoszetem w organizację i w jej zdolności do zarabiania pieniędzy. Krótko mówiąc, dżihadziści zwyczajnie stają się kryminalistami i chcą korzystać z uroków doczesnego życia. Mają coraz mniejszą ochotę rozrywać się na strzępy w imię politycznych celów. To jest taki optymistyczny koncept podsumowania tej zmiany, drodzy Państwo, zmiany krwawego terrorystycznego biznesu w mniej lub bardziej normalny biznes kryminalny. Szanowni Państwo, jeżeli Wam się podobał ten materiał, to proszę o subskrypcję kanału Biznes, czy Ludzie i Pieniądze. I drodzy Państwo, polecam jeszcze Putin Han. To jest temat okładkowy z magazynu Historia bez cenzury, którego jestem wydawcą i jednym z autorów. W tym numerze postarałem się napisać odpowiedź na pytanie, dlaczego Rosjanie są tacy okrutni. Bo jest to inna cywilizacja, ale w środku, drodzy Państwo, jest dużo świetnych materiałów. Na przykład jest materiał o prezydencie Ronaldzie Reaganie. Ten ulubiony prezydent ludzi ceniących niskie podatki i wolność, uwaga, był jednym z najpotężniejszych działaczy związkowych w Stanach Zjednoczonych. Był szefem Związku Zawodowego Aktorów i przeprowadził jeden z największych strajków w XX wieku. Bardzo skuteczny zresztą był to strajk.
W każdym razie prezydent Reagan, Ronald Reagan jako wybitny działacz związkowy, to jest coś, drodzy Państwo, co warto przeczytać. Oprócz tego podwójna gra Watykanu, dziwne okoliczności porwania i zamordowania 15-letniej córki urzędnika Stolicy Apostolskiej w 1983 roku. Pomimo prawie 40 lat ta sprawa wciąż nie została wyjaśniona, bo zbrodnia ta dotyczy bezpośrednio zamachu na Jana Pawła II. A w środku, drodzy Państwo, jeszcze historia naprawdę znakomita, najsłynniejszy kasiarz drugiej RP, słynny Szpicbródka. Kim był naprawdę Stanisław Cichocki, alias Szpicbródka? Z tego tekstu możecie się Państwo tego dowiedzieć. Polecam.